Cześć widzowie, to jest moja kolejna piosenka. Niestety, no to Wojanowic.
Się odejdź z Dlaczego on tak zrobił?
Dlaczego nie chciał rozmawiać albo się, albo pożegnać?
Chciał chociaż z nami porozmawiać albo pożegnać się.
Jest nie przypomnę. Mały skubańcu, dlaczego mi to robisz? Że wykonujcie z Wojanowic. Wojanowic, Wojanowic. Że to był cudowny czas. To każdemu z was. Wojanowice całym mym sercem. Były to przepiękne. Normalnie jak was poznałem. Jak Dirta pierwszego od was dostałem. Każdemu z osobna. Wojanowice to już historia. Ty jesteś najlepszym youtuberem. No, kanał zrobiłeś w tym sklepie. No, jedno. Siemaneczko, kolaneczko. Śpiewałeś na Wojanowicach. Że nie, to, to nie było mnie tu dzisiaj.